No, dzień dobry kochani, witam Was na kanale Gabriela Scorpio Tarot i zapraszam Panny na czytanie na miłość, grudzień 2023 rok. Czytanie ogólne dla wszystkich, dla singli, dla osób, które są same, dla relacji, związków, dla wszystkich z Was, którzy macie sytuację czy znajomość taką, gdzie chcielibyście wiedzieć, jak Wy obecnie jesteście w tym osadzeni, co pomaga, co przeszkadza, co przyniesie niedaleka przyszłość i jaka rada lub jaki wynik. Zaczniemy to czytanie od przesłania z kart mądrości wyroczni, przesłania wyroczni, przesłania na relacje i związki oraz przesłania ochronnego. Osoby, które są na kanale po raz pierwszy, zapraszam do zalogowania w YouTube, do włączenia subskrypcji, do włączenia dzwonka. Wtedy nie ominie Was żaden film, bo będziecie otrzymywać, jak będziecie zalogowani, powiadomienia o nowych filmach, które będą dodawane. Więc jest szansa, że nic nie umknie Waszej uwadze. A tymczasem sprawdzamy, jaka karta dla osób spod znaku Panny. <clears throat> Karta numer 21. Zrób porządek. Zrób porządek. Tylko teraz dowiemy się, jaki porządek. W czym ten porządek? Karta numer 21. Numer 21 w grudniu może być dla Was ważny, albo numer 68. Dojdź do sedna sprawy, uwolnij się od ciężaru. To może też dotyczyć porządków domowych albo uprzątnięcia tego, co nie jest już Wam potrzebne. Przesłanie wyroczni. Czy kiedykolwiek czułeś się tak przygnieciony emocjonalną mazią, że nie mogłeś skupić myśli? Czy możesz być otoczony fizycznym bałaganem, przepraszam. Czy możesz być otoczony fizycznym bałaganem również w swoim domu? Masz zbyt dużo pracy, jesteś przytłoczony, czas posprzątać dom. Każdy przedmiot nie jest na swoim miejscu, przeszkadza. Każda zachowana uraza, każde porównanie do innych, które prowadzi do poczucia wybrakowania, zajmuje przestrzeń energetyczną. Każdy niezapłacony rachunek powoduje niepotrzebne poczucie przytłoczenia. Teraz nadszedł czas, aby uwolnić się dzięki energicznym porządkom domowym. Po prostu zrób to, zrób miejsce na cuda, które cię czekają. Przesłanie na relacje i związki. Czas oczyścić powietrze. Spójrz na swoje podwórko i powiedz, co masz na myśli. Zmieć stare rzeczy, aby wiosenna bryza mogła przepłynąć z nową energią. To idealny czas, aby zrobić inwentaryzację dynamiki i zobaczyć, co jest twoje, a co nie, by uporządkować związek. Każdy przynosi trochę bagażu. Posortuj to, co przyniosłeś ze sobą i wyrzuć to, co nie jest już potrzebne. Uwolnij się od obciążeń, a twój związek rozkwitnie. Przesłanie ochronne. Czy może obecnie zbytnio skupiasz się na innych ludziach? Za bardzo starasz się być pomocnym?
Czy przejmowanie tego, co należy do innych, sprawia, że czujesz się potrzebny lub pożądany? Być może myślisz, że to twoje powołanie, aby uwolnić ludzi od ich ciężarów, ale jaki jest koszt tego dla ciebie i dla innych? Nie sprzątaj cudzego podwórka, nie pomagasz innym, uwalniając ich od odpowiedzialności. Nie robisz też sobie żadnej przysługi, a może wręcz to dodatkowy ciężar. Jesteś kochany za to, kim jesteś. Nie musisz być przydatny, by być kochanym. Takie oto przesłanie, aby zrobić porządek i fizyczny w domu, i w relacjach. Porządek, moje drogie panny, w swoim życiu. Dobrze, i przechodzimy do rozkładu na grudzień dla osób spod znaku Panny. Miłość grudzień 2023. Miłość grudzień 2023. Okay. Ty w tej sytuacji, ty w tej relacji. Rycerz buław. Co pomaga, co przeszkadza tej sytuacji, tej relacji? Trzy buławy. Trzy buławy. Co przyniesie niedaleka przyszłość? Król kielichów. Król kielichów. Rada lub wynik. Umiarkowanie. A w tle mamy śmierć, mamy rycerza pentakli i mamy pazia buław. I mamy pazia buław. Macie, moje kochane panny, w tym rozkładzie zaznaczonego skorpiona mocno, bo skorpion w swoich 78 kartach tarota ma dwie karty osobowe. Ma kartę dużych arkan śmierci i kartę małych arkan król skorpion, król kielichów, tak, król kielichów, król skorpion, dokładnie. I wy macie tak mocno osadzonego tego skorpiona, że no na pewno ktoś z Was będzie miał do czynienia ze skorpionem, albo będzie miał skorpiona w relacji, albo ma. Moi drodzy, przed Wami w grudniu jest całkowite odrodzenie, albo Wasze odrodzenie, albo odrodzenie Waszych uczuć, albo, moi drodzy, totalna transformacja, całkowita przemiana.
Jest rozstawanie się z przeszłością, rozpoczynanie czegoś nowego, możliwe, że lepszego, rozpoczynanie też czasami wszystkiego od nowa w tych samych relacjach i związkach, w których jesteście, albo w nowych relacjach, w nowym związku. Dla osób, które są same, tutaj jest nowa osoba, to jest właśnie król Skorpion, <laughs> to jest właśnie król kielichów, nowa osoba i nowy początek uczuć, relacji, związków, paziu buław również. To jest po jakiejś całkowitej odnowie, słuchajcie. To może być też po odcięciu przeszłości dla części z Was, jeżeli trzeba. U niektórych osób zaznacza się też przeprowadzka, uwolnienie się od jakichś starych obciążeń, obowiązków. No właśnie, o tym, co też powiedziała karta Zrób porządek, uwolnij się od tego, co nie twoje, albo tego, co ci niepotrzebne już w życiu. To może też dotyczyć relacji, bo tu, moi drodzy, przychodzi w tym rycerzu monet, który tutaj jest w tle, zaraz po karcie transformacji, przychodzą takie wartości po tym przetransformowaniu, po tej przemianie, że tutaj ktoś staje się odpowiedzialny. To jest takie wartości, które są pomiędzy dwojgiem ludzi, odpowiedzialność, poczucie obowiązku. Tutaj osoba chce informować drugą osobę o tym, co robi, o swoim działaniu, o swoim postępowaniu. Tutaj nie ma podstępów, tutaj jest takie jasne działanie, działanie z rozsądku, działania podejmowanie z rozsądku, gotowość do pracy nad relacją, tu jest ktoś gotowy. I to właśnie dotyczy tych relacji, związków, które będą przeżywać swoją drugą szansę, swój drugi nowy początek, po jakiejś totalnej odmianie, po totalnej transformacji, ale to jest też nowy początek dla osób, które zmieniają osobę do relacji, zmieniają osobę w związku. No i Król Monet mówi, że tutaj jesteście gotowym do pracy nad relacją, do naprawiania relacji, do po prostu budowania też relacji, jeśli to nowy początek. I paź buław, który też ma bardzo fajne perspektywy dla długoletnich związków, zapowiada im też być może, no właśnie, ten paź buław zapowiada części z Was nową, ekscytującą przygodę, znajomość. No i tutaj wydarza się romans, tutaj faktycznie wydarza się, że są trzy, że jest szansa na romans, jest możliwość romansu, Wy nawet możecie być już w energii tych spotykania się, związku na odległość, relacji na odległość, albo to jest Wasz jedyny związek, jedyna relacja, albo to jest druga relacja, drugi związek. Dla osób, które są same, tak jak wspomniałam wcześniej, paź buław oznacza nowy związek, nową relację z osobą taką bardzo przebojową, dynamiczną, albo to Wy, tacy po przemianie, z dużym temperamentem. Ukierunkowanie tutaj działania przede wszystkim, ukierunkowanie działania, jakby skupienie tego ognia, ognistości w tej relacji na konkretną już osobę.
No więc teraz tak, rycerz buław, w którym to jest obecnie Wasza sytuacja, to Wy w tej sytuacji, w tej relacji, no właśnie. Jesteście w jakiś sposób tacy dosyć bardzo no, gwałtowni, wybuchowi, że nawet tak to ujmę, ale jeszcze może, no tak, Wy tutaj bardzo pokazujecie, że albo jesteście w relacji, w związku na odległość, albo o tym wiecie, albo nie. Znaczy raczej wiecie, tylko pytanie, czy wiecie, że to może być romans. Bo to jest jakby rozpoczęcie jakiegoś romansu, niezobowiązujących spotkań, pojawienie się kogoś, poznanie osoby takiej, która może nie być dla Was akurat, jeżeli chodzi o wygląd zewnętrzny, taką osobą, o której chcieliście, myśleliście i tak dalej. Nie taką może tą osobę sobie manifestowaliście, jaka przyjdzie do tej relacji czy do tego romansu. W każdym razie no, będzie ta osoba wzbudzała Wasze zainteresowanie właśnie pod względem uczuciowym. Osoba może mieć odmienne od Was poglądy właśnie lub inaczej po prostu wyglądać, niż sobie to wyobrażaliście. Może też Was ktoś odwiedzić. Możecie mieć jakąś niespodziewane odwiedziny, niespodziewaną wiadomość. No może być przeprowadzka, to jest druga karta przeprowadzki i to raczej u Was będzie ta przeprowadzka, więc tutaj jak są na pewno jakieś zmiany też dotyczące zmian osób w relacjach, w związkach. Nawet jeżeli macie nowy początek, to też będzie się on wiązał z jakąś przeprowadzką dla części z Was. Mogą to być też no, sporo wyzwań i nieprzewidywalnych zmian. Tak, to mogą być zmiany takie nieprzewidywalne też. Czyli no, to będzie coś takiego z zaskoczenia. Dlaczego? Dlatego, że tutaj w rycerzu buław, ze względu na swój temperament, będziecie działać bardzo szybko, czymkolwiek, albo wiecie, bo to jest albo to wy właśnie tak działacie, albo to wasza sytuacja jest taka, więc albo to wy tak działacie, albo wy jesteście w centrum tych wydarzeń, tej sytuacji, tego szybkiego bardzo działania, zajmowania się tym, ale jednocześnie, bo to jest tak, czymkolwiek byście się nie zajęli, to jesteście jakby bardzo tym podekscytowani. Nie ma tutaj lęku o nic, odczuwacie pewność siebie, no i taki uderzający do głowy trochę przypływ adrenaliny. Jesteście bardzo gotowi na silne przeżycia. I jeżeli zdarzyłoby się tak, że w najbliższym czasie nic by się takiego nie wydarzyło, no to nawet jesteście sami skłonni wyruszyć na poszukiwanie romansu, przygody, na poznanie osoby. No i bardzo fajnie, zwłaszcza osoby, które są też same teraz, tak? No lub te, które chcą zmiany w swojej relacji, w swoim związku. W każdym razie trzeba pamiętać, aby działać rozważnie.
Że moi drodzy, no, w Rycerzach Buław to jest trochę tak, że rycerze buław pójdą tam, gdzie nawet aniołowie nie mają odwagi stąpać. Także bądźcie ostrożni też. Tu jest też zalecana ostrożność, aby, kochani, no, dobrze wybrać, tak? Też dobrze, dobrze mierzyć, aby też wiedzieć, co się robi, bo tak jak w tym paziu buław, tutaj też była zalecana swego rodzaju ostrożność w tle, no taka właśnie, żeby widzicie, jakby wam to powiedzieć, żebyście uważali na to, tam w tym tle, gdzie był paź buław, aby nie zaangażować się na coś, do czego nie jesteście jeszcze gotowi. Także jeżeli nie przygotowaliście się do jakiejś relacji, do jakiegoś związku, do jakiegoś ruszenia, do jakiegoś bardzo szybkiego działania, jeśli się do tego nie przygotowaliście, no to prawdopodobnie mogą Was zaskoczyć jakieś nieoczekiwane wydatki lub nieoczekiwane wydarzenia. A w Rycerzu Buław jest mowa o nieprzewidywalnych zmianach, o nieprzewidywalnych wydarzeniach też. Także no, to wszystko zależy, czy się do tego przygotowaliście, bo w Paziu Buław można spróbować czegoś nowego i to jest dobre przesłanie też dla osób, które są same, które są samotne, bo pokazuje Paź Buław, że jesteście gotowi spróbować czegoś nowego. Może dużo nad tym myśleliście, może zbieraliście jakieś informacje na temat, jakieś wiadomości na temat konkretnej osoby. No i teraz nadeszła pora, aby swoje koncepcje prowadzić w czyn. Więc jeżeli jesteście do tego świetnie przygotowani, to fajnie, idźcie dalej i róbcie kolejny krok. Natomiast jeżeli ktoś do tego się nie przygotował, no to pora się trochę do tego przygotować. No albo być jakby gotowym na różne zmiany czy jakieś nieprzewidziane sytuacje. Moi drodzy, co pomaga, co przeszkadza? Przeszkadza lub pomaga trójka buław. To jest swego rodzaju wybór, bo trójka buław następuje po jakimś wyborze, więc najwyraźniej albo wy dokonaliście wyboru, albo dokonujecie tego wyboru, która osoba, który związek, która relacja. I to jest jakby takie spokojne oczekiwanie na rezultaty. I teraz tak, nieważne czy jesteście cierpliwi, czy nie, jeżeli ćwiczycie, jeżeli czekacie na wynik, no to w sumie to dobra okazja do ćwiczenia swojej cierpliwości i rozwijania też samokontroli w trójce buław. Natomiast trzeba tutaj się strzec nieprzemyślanych czynów. I słuchajcie, no chociaż jakaś bezczynność w relacjach, w związkach byłaby na pewno frustrująca, no to trzeba też pozwolić, aby sprawy szły własnym torem, żeby też niepotrzebnie się nie irytować. Natomiast w trzech buławach pomogłoby zaangażowanie. Jeżeli dotychczas nie było tego zaangażowania, a chcecie wejść w jakąś relację, w jakiś związek, czy chcecie wejść w jakiś romans, no to trzeba by się tutaj po prostu zaangażować. Dla singli jest to już sygnał do tego, żeby zacząć się spotykać. To już jest ten czas, tak, żeby zacząć się z kimś spotykać. Dla osób w relacjach, związkach, no to jest, pomogłoby budowanie relacji, bo trzy buławy mają dobre perspektywy dla związku i pomogłoby tutaj porozumienie, bo trzy buławy mówią też o porozumieniu i o nowych kontaktach towarzyskich. Więc dla relacji związków zawarcie porozumienia, dogadanie się, a dla singli po prostu ten nowy kontakt, rozpoczęcie spotykania się, nie czekanie, nie zwlekanie, po prostu wprowadzanie w czyn tych swoich koncepcji, tych myśli, tutaj już w trójce buław faktycznie. Działanie. I co jeszcze mogłoby pomóc? Pokazanie te, co potraficie w miłości, w relacjach. Tak, po prostu zaprezentowanie swoich umiejętności. Moi drodzy, pomogłaby tu jakaś zmiana. Ktoś ma tu silną potrzebę działania i trzy buławy też są sygnałem, że rozpoczyna się dla Was zupełnie nowy etap w Waszym życiu. No pewnie się rozpoczyna, zapowiada zmiany. Komuś te zmiany pomogą, komuś mogą przeszkadzać. To jest, wiecie, dla części z Was tak, dla części inaczej. Wszystko zależy, kto czego oczekuje <clears throat> w tej sytuacji, w tej relacji. Niedaleka przyszłość mówi o królu kielichów i bardzo fajnie, bo i czeka Was spokój wewnętrzny, zrównoważenie, dystans do emocji. Tutaj każdy będzie potrafił kontrolować te swoje emocje, będziecie się dobrze dogadywać, tu będzie porozumienie. Dla singli to jest na pewno nowa osoba. Ale też jeżeli taka właśnie, to nie będzie się dała wyprowadzić z równowagi. Trochę może osoba skrywać swoje emocje. Tutaj może być też wyznanie miłości, to może być takie wyznanie nieoczekiwane. Jeżeli ktoś myślał o romansie, może się okazać, że ktoś tutaj komuś wyzna miłość. No właśnie, wyzna uczucie. W każdym razie no, to jest partner, przyszły partner, przyszła partnerka, osoba, która będzie bliska, to jest też przyjaciel, przyjaciółka, może od przyjaźni się to zaczęło, osoba dojrzała, o stałych uczuciach, towarzyska, kochająca, wrażliwa, też o dużej inteligencji połączonej z silną intuicją. Osoba, która ma dobre serce, jest kochająca, jest wrażliwa, lojalna.
Odpowiedzialna i szczodra. I o tym też mówił ten król rycerz Pentakli, że tu będzie odpowiedzialność, tak? No będzie, no jest taki rozsądek też mimo wszystko. Moi drodzy, w uczuciach odwzajemnienie uczuć, wyznanie miłości. Tu jest przy Was jakaś osoba, która jest Wam bliska, czy będzie, która będzie dobrym przyjacielem, przyjaciółką, czułym kochankiem, czułą kochanką, będzie i dobrym mężem, i ojcem. Tu będzie wszystko układać się pomyślnie. Może też być między Wami jakaś większa różnica wieku, ale jeżeli już macie jakąś relację, w której sprawy są już takie dosyć rozwinięte, no to to może być kolejny etap w Waszej istniejącej już relacji. No to wiecie, no kolejny etap to może być, nie wiem, wspólne zamieszkanie, poznanie się bliżej swoich, nie wiem, rodzin, swojego otoczenia, swoich znajomych. U kogoś to mogą być zaręczyny, tak, wyznania miłosne, no takie różne, po prostu kolejny etap w istniejącym Waszym życiu teraz, uczuciowym. To jest też informacja, że tu jest ktoś gotowy, zapewne Wy, aby wyrazić do tego, co czujecie. Tu jest już umiejętność kontrolowania swoich emocji, kontrolowania życia uczuciowego. I co ciekawe, też ważne, żebyście wiedzieli o tym, że no właśnie, tutaj dopisało Wam szczęście na pewno. Wasza sytuacja i rodzinna, i no właśnie, jest taka pewnie stabilna i będzie pełna miłości. Będzie dawało Ci to ogromną satysfakcję, moi drodzy. I tutaj też, słuchajcie, wskazuje to też na to, żebyście rozwinęli swoją... Dużo tutaj sił i dokonań, na których też trochę wyrosliście Wy, mogło spowodować, że mogliście zaniedbać jakąś swoją twórczą stronę osobowości. Także też zacznijcie rozwijać w sobie te posiadane cechy artystyczne, jeżeli macie, czy też te twórcze zdolności i pielęgnujcie swoje uczucia. Nie koncentrujcie się na tym, czego Wam brak. To jest też ważne, bo jeżeli będziecie skupiać się na tym, czego jeszcze nie osiągnęliście w jakiejś relacji, w jakiejś miłości, czy to w jakimś osobistym właśnie takim twórczym przedsięwzięciu, no to możecie się stać trochę też w uczuciach taką osobą zawziętą, zgorzkniałą, więc trzeba by na to uważać. Moglibyście też nawet zaniedbywać swoje obowiązki, zamiast szukać jakichś realnych rozwiązań danego problemu. To będziecie się chętniej dąsać i obsesyjnie zajmować samym sobą, więc tego raczej uniknijcie i żeby to uniknąć, to trzeba sobie tą swoją twórczą stronę rozwijać, te swoje pasje, zainteresowania też. Czy może jakąś taką wspólną aktywność też z partnerem, z partnerką, tak, z osobą, z którą Łączy Was to uczucie, czy łączy Was najpierw romans? No bo tutaj jest też tak, że część osób po prostu zaczyna romans, tak? No i może mieć romans i stałą relację, a może zamienić ten romans i wyznać komuś miłość i zakończyć sobie. I tu może być zakończenie w tle jednej relacji, rozpoczęcie nowej relacji, która później przejdzie na wyższy etap, czyli przejdzie w związek. Jest to bardzo wysoce prawdopodobne dla części z Was. W umiarkowanie jest kartą wyniku i wskazówki, czy też rady, gdzie <laughs> umiarkowanie Wam radzi, abyście uczyli się na zasadzie prób i błędów. No właśnie, no tak trochę to jest, na zasadzie po prostu własnych doświadczeń. Moi drodzy, tutaj w wyniku tego wszystkiego następuje poczucie bezpieczeństwa, panowania nad emocjami, porozumienia w związku. Widzicie, tu pomogłoby to porozumienie w trzech buław i porozumienie przychodzi. Empatia, no wszystko właśnie to, co w Królu Kielichów też. Empatia, sukces i taka intuicyjność, asertywność. Pozytywne zakończenie przychodzi, pozytywne rozwiązanie sytuacji, czas podjęcia decyzji, rozwój relacji, rozwój osobisty, rozsądek, ale i dystans. Tu są uczciwe intencje. Tu jest umiejętność znalezienia złotego środka i bardzo dobrze, a umiarkowanie samo w sobie oznacza też stabilizację. Może nie ma tu wielkiej namiętności, ale jest duża stabilizacja. No i jest to związek pełen zrozumienia z trwałymi relacjami, przynajmniej taki wynik daje w grudniu, no więc jest szansa na stałość, na trwałość, na uczucia, na miłość, na łagodność, na cierpliwość, wytrwałość, poczucie bezpieczeństwa. Dziękuję pięknie pannom, osobom spod znaku panny i buziaki. Pa, pa!